Dlaczego osoby najbardziej świadome psychicznie często czują się zepsute? To jedno z największych paradoksów ludzkiej natury, a Carl Gustav Jung nie tylko to zauważył, ale uczynił z tego klucz do zrozumienia pewnego niezwykle rzadkiego typu osobowości. To nie są osoby, które pragną uwagi. Przeciwnie, często się ukrywają. Czują się zbyt wrażliwe, zbyt intensywne, zbyt inne. Ale właśnie dzięki temu są niezbędne. Jung nazywał ich nośnikami świadomości. Ich umysły i dusze są jak barometry zbiorowej psychiki. Odczuwają napięcia, konflikty i zranienia, których większość ludzi nawet nie zauważa. A jednak to właśnie oni przez większość życia zmagają się z poczuciem niedopasowania. W świecie, który promuje przystosowanie, oni reprezentują potrzebę transformacji. Nie pasują, bo nie mają pasować. Są jak system immunologiczny psychicznego świata. Zauważają, kiedy coś jest chore, sztuczne lub umiera. Ich obecność w społeczeństwie często wywołuje niepokój, bo są lustrami, pokazują prawdy, przed którymi inni uciekają. Nie znajdziesz ich łatwo. Czasami są terapeutami, artystami, nauczycielami, ale równie często są samotnikami przechodzącymi przez życie jak pielgrzymi bez mapy, kierowani wewnętrznym głosem, którego nie potrafią wytłumaczyć, ale nie mogą ignorować. Jung ostrzegał, im bardziej zaawansowana dusza, tym większe ryzyko alienacji. Ale też tym większy potencjał do uzdrawiania, inspirowania i przebudzenia innych. Ten film jest zaproszeniem do rozpoznania tej osobowości. Może jesteś nią ty, albo może ktoś bardzo bliski. W kolejnych rozdziałach poznasz osiem znaków, po których rozpoznasz tę rzadką psychologiczną kategorię oraz trzy ciemne strony, które mogą ją zniszczyć, jeśli nie zostaną uświadomione. To będzie podróż głęboka i bardzo osobista. Niektórzy ludzie czują więcej, głębiej, precyzyjniej. Tak jakby ich wnętrze miało więcej kolorów, więcej tonów, jakby każda emocja była pejzażem o tysiącach odcieni. To pierwszy znak tej niezwykłej osobowości, emocjonalna głębia w wysokiej rozdzielczości. Dla większości ludzi emocje są jak pogoda, trochę słońca, trochę deszczu. Ale dla tej osoby każdy nastrój to cały klimat. Smutek to nie tylko chwilowe przygnębienie, ale cała kraina ciszy, zapachów, wspomnień. Radość to nie tylko śmiech, ale eksplozja światła i sensu. To nie przesada.
To ich codzienność. Jung pisał, że takie osoby mają kontakt z nieświadomością zbiorową. Odczuwają to, co tłumione, ukrywane, zapomniane przez innych. Przechwytują napięcia emocjonalne jak anteny. Często nie wiedzą, czy dana emocja należy do nich, czy do otoczenia. Czują, zanim zrozumieją. Dlatego tak często słyszą: przesadzasz, za bardzo analizujesz, dlaczego wszystko tak głęboko przeżywasz. Ale to nie dramatyzowanie. To zdolność i jednocześnie brzemię. W związkach wyczuwają mikrozmiany, w tonie głosu, w spojrzeniu, w milczeniu. W pracy czują napięcia, których nikt nie wyraża, ale które zatruwają atmosferę. Na ulicy potrafią dostrzec smutek obcego człowieka i nosić go w sobie przez resztę dnia. Są jak żywe wykrywacze autentyczności. Wyczuć fałsz to dla nich instynkt. Rozpoznać, że ktoś cierpi, nawet jeśli się uśmiecha, to ich codzienna prawda. Ale tu leży też pułapka. Ich system emocjonalny łatwo się przeciąża. Zbyt wiele bodźców, zbyt wiele relacji, zbyt wiele nieprawdy i czują, że toną. Wtedy się wycofują, zamykają, znikają, by nie zwariować. Nie są słabi, są nastrojeni. To dar, ale wymaga mądrości, by nie zniszczył własnego właściciela. Nie zadowalają się odpowiedziami, które wszyscy akceptują. Dla nich, bo tak jest, nigdy nie wystarcza. Drugi znak tej osobowości to święta ciekawość, głęboka, nienasycona potrzeba zrozumienia sensu. Od dziecka zadają pytania, które wielu uważa za niewygodne. Dlaczego ludzie udają? Co się dzieje po śmierci? Czemu wszyscy się śpieszą, skoro i tak umrzemy? Nie szukają kontrowersji, szukają prawdy. Intuicyjnie czują, że świat, który widzimy, to tylko powierzchnia, a oni chcą zajrzeć pod nią. Nie potrafią wierzyć ślepo. Systemy religijne, ideologie, społeczne normy, wszystko musi przejść przez ich wewnętrzny filtr autentyczności. Jeśli coś rezonuje, podążają za tym z pasją. Jeśli nie, odchodzą, nawet jeśli cena jest wysoka. To sprawia, że są postrzegani jako buntownicy, ale to nie bunt dla buntu. To akt uczciwości wobec samego siebie. Jung uważał, że ten typ osobowości ma w sobie archetyp poszukiwacza, duszy, która przyszła na świat nie po to, by się dopasować, lecz by odkrywać. I ta ciekawość nie dotyczy tylko książek czy filozofii. To ciekawość ludzi, emocji, snów, symboli, wszystkiego, co niesie w sobie ślad tajemnicy. Ich życie wewnętrzne przypomina laboratorium. Analizują, rozkładają na czynniki pierwsze, łączą idee, szukają ukrytych wzorców. Nierzadko odczuwają fizyczny głód sensu. Gdy go nie znajdują, pojawia się pustka, czasem nawet depresja. Ale gdy odnajdują choćby ślad prawdy, coś się w nich zapala. I ta iskra może rozświetlić życie innych. Nie są łatwymi uczniami.
Ale kiedy już znajdą nauczyciela, który mówi językiem duszy, stają się niezrównanymi uczniami mądrości. A często stają się później nauczycielami dla innych. Wyobraź sobie wilka, który oddala się od stada. Nie dlatego, że nienawidzi innych, ale dlatego, że czegoś szuka. Czegoś, co woła go z głębi lasu. To właśnie trzeci znak tej osobowości – świadoma niezależność. To nie bunt, to nie chłód. To potrzeba bycia sobą, nawet jeśli oznacza to samotność. Dla tej osoby najgłębszym aktem lojalności nie jest podporządkowanie się grupie, lecz wierność własnemu wnętrzu. Od najmłodszych lat czuje się obok. W rodzinie, w szkole, wśród rówieśników, niby obecna, ale zawsze z pewnym dystansem. Z czasem uczy się, że nie chodzi o bycie dziwnym, chodzi o bycie prawdziwym i że to często nie idzie w parze z byciem akceptowanym. Jung opisywał to jako początek procesu indywiduacji, psychicznego oddzielenia się od zbiorowej tożsamości. To droga, na której człowiek przestaje być tym, kim chce świat, a staje się tym, kim naprawdę jest. Ale ta droga ma cenę. Zrozumienie, które przychodzi z dystansu, często wyklucza z komfortu bycia jednym z wielu. Relacje stają się trudniejsze. Powierzchowne rozmowy męczące. Konieczność udawania nie do zniesienia. Dlatego ten typ osobowości często wybiera samotność. Nie jako formę ucieczki, ale jako przestrzeń, w której może oddychać. Tam znajduje klarowność, ciszę, wewnętrzny kompas. Ale zbyt długi dystans może prowadzić do pułapki, izolacji. A stamtąd blisko do poczucia, że jestem skazany na samotność, bo nikt mnie nie rozumie. To nieprawda. Zrozumienie istnieje, ale jest rzadkie, jak oni sami. Świadoma niezależność to dar. Pozwala widzieć rzeczy z innej perspektywy, ale wymaga równowagi, samotności, która leczy i więzi, które nie tłumią. Bo choć ta dusza jest samotnym wędrowcem, to jednak, jak każdy człowiek, potrzebuje choć jednego światła w czyichś oczach, które mówi: widzę cię naprawdę. Czasem wiedzą coś, zanim to się wydarzy. Przeczuwają, że ktoś odchodzi, że coś się psuje, że coś się zmienia, zanim pojawią się jakiekolwiek sygnały z zewnątrz. To nie magia, to inteligencja intuicyjna, czwarty znak tej niezwykłej osobowości. Jung opisywał intuicję jako funkcję psychiczną, która wykracza poza racjonalność i percepcję zmysłową. Dla większości ludzi intuicja to impuls, przeczucie, moment. Dla tej osoby to codzienna rzeczywistość.
Ich system nerwowy działa jak radar, odbierając subtelne dane, które inni ignorują. To nie jest głośny głos, to cichy szept, ale niezwykle precyzyjny. Ta intuicja przejawia się w wielu formach, w snach, które okazują się prorocze, w ciele, które reaguje na kłamstwo szybciej niż rozum, w przeczuciach, które ratują przed katastrofą, albo w prowadzeniu, które wskazuje właściwy kierunek, gdy nie ma żadnych logicznych powodów, by tam iść. Ale to dar, który niesie ze sobą ciężar. Często doświadczają dylematu Kasandry, widzą rzeczy, których inni jeszcze nie widzą. Czują napięcia w relacji, zanim pojawi się konflikt. Przeczuwają zmiany w firmie, zanim zostaną ogłoszone. Ale gdy próbują ostrzec innych, są ignorowani, wyśmiewani, zbywani. Zaczynają więc milczeć, chowają swoją wiedzę i niosą ją samotnie. To potrafi prowadzić do frustracji, izolacji, a nawet zwątpienia w siebie. Ale intuicja nie znika. Czeka, aż znów zostanie usłyszana. Dla tego typu osoby rozwój duchowy to nie moda, to konieczność. Medytacja, symbolika, archetypy, kontakt z nieświadomością to nie są dla nich teorie, lecz język ich własnego wnętrza. Gdy uczą się ufać swojej intuicji, życie zaczyna się układać w spójną całość. Ich wewnętrzny kompas nie zawsze prowadzi na łatwe ścieżki, ale zawsze prowadzi we właściwym kierunku, jeśli tylko odważą się za nim pójść. Nie wystarcza im wygodne życie. Bezpieczeństwo, stabilizacja, sukces to tylko dekoracje. Bo w ich wnętrzu płonie ogień, którego nic powierzchownego nie zaspokoi. To piąty znak tej osobowości – egzystencjalny głód sensu. To głód, który nie znika z wiekiem, wręcz przeciwnie, z czasem staje się bardziej natarczywy. Nawet gdy wszystko powinno być dobrze, rodzina, praca, zdrowie, czują, że czegoś brakuje. Coś jest puste, coś nie gra. To nie kryzys, to przebudzenie. Jung twierdził, że w połowie życia, kiedy ego osiąga swoje cele, dusza zaczyna mówić głośniej. Dla tej osoby to nie tylko szept, to wrzask z głębi istnienia. Po co tu jestem? Czy to naprawdę moje życie? Co zostawię po sobie? W tym miejscu wielu ludzi się zatrzymuje. Paraliżuje ich strach. Ale ta osobowość nie potrafi odwrócić wzroku. Wchodzi w tę ciemność. Nie z ciekawości, ale z konieczności. Wie, że brak sensu to powolna śmierć duszy. Czasem ten głód prowadzi do zmiany pracy, rozwodu, wyjazdu, powrotu do dawnych pasji albo do całkowitej transformacji tożsamości. I z zewnątrz może to wyglądać jak kryzys, ale w rzeczywistości to narodziny. Najgorsze, co może spotkać tę osobę, to utknąć w życiu bez znaczenia. Funkcjonować, ale nie żyć. Spełniać oczekiwania, ale zdradzać siebie. Gromadzić rzeczy, ale tracić duszę.
To dlatego tak często odrzucają schematy społeczne, nawet jeśli płacą za to samotnością. Wolą prawdę niż komfort, sens niż sukces, autentyczność niż akceptację. Ten głód jest błogosławieństwem. To on pcha ich ku własnej drodze, ku głębszym relacjom, ku pracy, która leczy nie tylko innych, ale też ich samych. Nie są trudni, są głodni. I dopóki nie znajdą sensu, nie przestaną szukać. Za każdym razem, gdy inni próbują się utrzymać, oni odpuszczają. Kiedy większość ludzi boi się końców, oni czują, że każda śmierć jest zaproszeniem do odrodzenia. To szósty znak tej osobowości – cykliczne umieranie i rodzenie się na nowo. Dla nich życie nie jest linią prostą. To seria spiral, powrotów, przemian, zrzucania skóry. Co kilka lat coś w nich pęka. Zmieniają się głęboko. Tożsamość, wartości, relacje, światopogląd. Niejednokrotnie mówią o sobie, nie jestem już tą samą osobą. I to prawda, ich dusza przechodzi rytuały przejścia, nawet jeśli nie mają one oficjalnych nazw. Rozstania, kryzysy, nagłe decyzje, duchowe przebudzenia – to wszystko są formy wewnętrznej śmierci, które przygotowują przestrzeń na nowe życie. Jung pisał, że psychika ludzka potrzebuje śmierci symbolicznej, by dojrzeć. Dla tej osoby to nie teoria, to codzienne doświadczenie. Ale z każdą taką śmiercią przychodzi samotność i często poczucie winy, bo zostawiają za sobą ludzi, relacje, środowiska. Czasem całe życie zbudowane przez lata. I choć nie robią tego z lekkością, wiedzą, że zatrzymanie się w miejscu, które już nie służy, byłoby zdradą wobec siebie. Ten cykl może męczyć, może wywołać zmęczenie egzystencjalne. Pytanie, ile jeszcze razy będę musiał się rozpaść, by móc żyć naprawdę? Ale właśnie dzięki temu nie utykają. Nie stają się cyniczni. Nie zasklepiają się w wersji siebie sprzed lat. Każde umieranie jest też momentem narodzin, nowej wrażliwości, odwagi, wizji. I to właśnie dlatego są źródłem nadziei dla innych, bo ich życie pokazuje, że można zaczynać od nowa, nie raz, ale wiele razy. To nie słabość, to siła, rzadko spotykana, głęboka, autentyczna. Bo tylko ten, kto miał odwagę umrzeć dla starego siebie, może stać się naprawdę żywy. Nie muszą nic mówić. Czasem wystarczy ich obecność, by coś w drugim człowieku zaczęło się poruszać, by ukrywana rana się odsłoniła, by ktoś nagle poczuł, że już nie da się dłużej udawać. To siódmy znak tej osobowości, transformująca obecność. To nie dar zdobyty na kursach czy zbudowany przez autorytet. To coś, co emanuje z wnętrza, z przeżytej prawdy, z bólu, który nie został zepchnięty, z autentyczności, która nie potrzebuje masek. Tacy ludzie stają się, jak pisał Jung, katalizatorem nieświadomych procesów innych osób.
Nieświadomie przyciągają tych, którzy chcą się otworzyć. Ludzie czują się przy nich, jakby mogli wreszcie być sobą. Zaczynają mówić prawdę, której wcześniej nie potrafili wypowiedzieć nawet sobie. Wylewają się wyznania, łzy, pytania, tajemnice. Ale ten dar ma drugą stronę. Ich światło przyciąga nie tylko tych, którzy chcą się uzdrowić, ale również tych, którzy chcą się nakarmić. Wampiry emocjonalne, manipulatorzy, wieczne ofiary. Ludzie, którzy nie chcą się zmienić, tylko znaleźć źródło energii, by przetrwać. Dla tej osoby to ogromne wyzwanie. Jak pomagać, ale nie pozwalać się wypalić? Jak być obecnością uzdrawiającą, ale nie stać się emocjonalnym śmietnikiem dla świata? Tu niezbędna jest świadomość granic. Rozpoznanie, że współczucie bez mądrości prowadzi do wyczerpania, że można być światłem, ale nie trzeba wchodzić w każdy mrok. Ich obecność jest darem, ale musi być chroniona, bo kiedy są w swojej mocy, autentyczni, ugruntowani, połączeni ze sobą, ich energia działa jak lustro. Pomaga innym zobaczyć siebie prawdziwie. A to właśnie wtedy zaczyna się prawdziwa transformacja. Nie dlatego, że ich ratują, ale dlatego, że pokazują, że możliwe jest inne życie. I to wystarcza. Od zawsze czują, że są tu po coś, choć nikt nigdy im nie powiedział po co. Nie mają mapy, nie mają tytułu, ale w środku coś woła. To ósmy znak tej osobowości, niewidzialne powołanie. Nie chodzi o karierę ani o konkretne zadanie. To głębokie, ciche poczucie, że ich życie ma sens, większy niż to, co widoczne. Że są częścią jakiegoś planu, który dopiero się układa. Że ich istnienie ma wartość, nawet jeśli nie potrafią tego jeszcze nazwać. To powołanie często nie daje spokoju. Czasem pojawia się jako wewnętrzne napięcie, uczucie, że się czeka, że coś ma się wydarzyć, że jeszcze się nie zaczęło prawdziwe życie. Czasem jako dziwna tęsknota, nie za kimś, ale za czymś, co jeszcze się nie objawiło. Bywa też frustrujące. Świat oczekuje konkretów, planów, efektywności, a oni często nie potrafią wyjaśnić, dlaczego nie pasują do żadnej z gotowych ścieżek. Dlaczego nie mogą po prostu robić jak wszyscy. Dlaczego wszystko w nich woła, to nie to, jeszcze nie teraz. Jung nazywał to procesem stawania się, wewnętrznym dojrzewaniem duszy, która przygotowuje się do swojej roli, nawet jeśli świat jeszcze jej nie rozumie. Taki człowiek może przez lata iść przez życie z poczuciem bycia w cieniu, ale to nie jest brak. To czas formowania się głębi. Jak korzenie drzewa rosną w ciemności, zanim pojawi się pierwszy liść. Kiedy wreszcie nadejdzie moment działania, nie będzie on spektakularny, ale będzie prawdziwy. I wtedy wszystko zacznie się układać, bo to powołanie nie przychodzi z zewnątrz. Ono zawsze było w środku i nie musi być wielkie, by było ważne. Wystarczy, że jest twoje.
Im jaśniejsze światło, tym ciemniejszy cień. Osoby obdarzone głęboką świadomością, empatią i intuicją niosą też w sobie niebezpieczeństwo upadku. Nie z braku siły, ale z braku równowagi. Carl Jung nie idealizował dusz rozwiniętych. Wiedział, że właśnie one najczęściej wpadają w sidła własnej psychiki. I opisał trzy cienie, które mogą je zniszczyć, jeśli nie zostaną rozpoznane. Jeden. Inflacja. Duchowa arogancja. Kiedy człowiek zaczyna czuć się wyjątkowy, bardziej świadomy, ponad innych, wkracza na bardzo niebezpieczną ścieżkę. Ego duchowe jest bardziej podstępne niż zwykła pycha, bo ukrywa się pod maską oświecenia. Taka osoba może przestać słuchać innych, zamknąć się w swojej wizji i odrzucać wszystko, co nie pasuje do jej świata, a to prowadzi do izolacji i samotnej ruiny. Dwa. Cień męczennika. Autodestrukcyjne poświęcenie. Gdy empatia staje się totalna, pojawia się pokusa, by nieść cudzy ból kosztem siebie, by zbawiać innych, nawet jeśli to oznacza powolne wyniszczenie własnej duszy. Ten cień karmi się przekonaniem, jeśli cierpię dla dobra innych, to moje życie ma sens. Ale to nie miłość, to ofiara z samego siebie i prowadzi do wypalenia, zgorzknienia, a często do choroby. Trzeci. Paraliż przez nadświadomość, myślenie bez działania. Im więcej widzą, czują i rozumieją, tym trudniej podjąć decyzję. Bo każda opcja niesie konsekwencje, każdy ruch może kogoś zranić. W efekcie zaczynają analizować wszystko w nieskończoność i stają w miejscu. Paraliż decyzyjny staje się ich klatką. Zamiast żyć, zaczynają tylko kontemplować życie. Rozpoznanie tych cieni nie jest słabością, jest aktem odwagi, bo tylko wtedy można zintegrować światło i ciemność i stać się naprawdę sobą. Niedoskonałym, ale prawdziwym. Gdy świat przyspiesza, oni zwalniają. Gdy wszyscy krzyczą, oni słuchają. Gdy dominuje chaos i powierzchowność, oni szukają sensu. To nie przypadek, to misja. Carl Jung wierzył, że ludzkość potrzebuje jednostek, które są bardziej świadome. Nie po to, by przewodziły z pozycji siły, ale by przypominały o tym, co ludzkie. Dla niego takie osoby pełniły funkcję psychicznego systemu odpornościowego zbiorowej świadomości. Są jak białe krwinki duszy świata. Rozpoznają to, co chore, toksyczne, wypaczone. I próbują przywrócić równowagę. Czasem przez rozmowę, czasem przez sztukę, czasem przez samo istnienie, które inspiruje innych do głębszego spojrzenia. W społeczeństwie opartym na wydajności, szybkości i kontroli osoby głębokie są często ignorowane, niedoceniane, wręcz uważane za zbyt wrażliwe lub zbyt skomplikowane. Ale to one noszą w sobie to, co najważniejsze – pamięć o duszy.
To one przypominają, że człowiek to nie maszyna, że nie jesteśmy tu tylko po to, by produkować i konsumować, że życie bez znaczenia jest życiem na pół gwizdka. W czasie kryzysu to one stają się kompasem, nie zawsze są liderami. Czasem są cichymi doradcami, niewidocznymi ogniwami zmiany, które działają w tle. Ale ich wpływ jest realny, głęboki, transformujący. Ich obecność sprawia, że inni zatrzymują się i pytają, czy to, co robię, ma sens? Czy jestem jeszcze sobą? Czego tak naprawdę pragnę? To pytania, które mogą zmienić bieg historii jednej osoby, rodziny, a czasem całego społeczeństwa. Nie są tutaj, by być jak wszyscy. Są tutaj, by pomóc światu sobie przypomnieć, kim naprawdę jest. Jeśli rozpoznałeś siebie w tych słowach, to być może przez całe życie czułeś się niewłaściwy, zbyt głęboki, zbyt emocjonalny, zbyt inny, zbyt skomplikowany dla świata, który ceni prostotę, powierzchowność i przewidywalność. Ale prawda jest inna. To świat nie był gotowy na twoją głębię. Nie jesteś wadliwy, jesteś potrzebny, nieprzypadkowy, ale celowy. Twoja psychiczna konstrukcja, choć trudna do udźwignięcia, jest darem. Twoja zdolność odczuwania, widzenia, rozumienia to klucz, którego inni nawet nie wiedzą, że potrzebują, ale ty go masz. I jeśli go zignorujesz, świat stanie się uboższy. To, co najważniejsze teraz, to przyjąć siebie. Nie tylko intelektualnie, ale do krwi i kości. Uznać, że ta droga, choć trudna, jest twoja i że nikt inny nie może nią iść za ciebie. Chroń swoją energię, otaczaj się ludźmi, którzy cię widzą naprawdę, choćby było ich tylko dwóch. Ucz się wyznaczać granice, ale nie zamykaj serca. Pamiętaj, że twoja samotność nie jest klątwą, jest etapem dojrzewania. I nade wszystko działaj. Nie czekaj na idealny moment, na pełne zrozumienie, na znak z nieba. Masz już wystarczająco dużo świadomości, by zrobić krok, potem kolejny i jeszcze jeden. Bo świat potrzebuje ludzi takich jak ty, nie idealnych, ale prawdziwych. Świat potrzebuje twojego głosu, twojej obecności, twojej odwagi. To nie jest koniec twojej podróży, to dopiero jej początek.